Siadaj. Posłuchaj. Wojna na Ukrainie, pożar mostu w Warszawie, samolot na Tajwanie. I do tego ta śmieciara na podwórku. Myślisz, że to przypadek? Nie sądzę. Cholera. Czuję się gorzej. Musimy pojechać.
Gdzie?
Chodźmy. I co ty na to?
Zaprzeczam, dementuję, to jest manipulacja, prowokacja. Nie wiem, czy ja tam w ogóle byłem.
Byłeś i tak trzymaj. Z niczego się nie tłumacz, nie okazuj słabości, rozumiesz? Ty silny, oni słabi. Silny, słabi. Psy, które szczekają, nie gryzą. Zapiszesz?
Oczywiście.
I pamiętaj, agenci i kapusie mogą być dosłownie wszędzie. Nawet w naszym Wojsku Polskim.
Ja to już chyba nawet wiem.
Co wiesz?
Kto mnie zakapował? Taki starszy kapral. Jak mu było?